Witam wszystkich na moim kanale Tarot Empatii. Dzisiaj robię czytanie dla wag na styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. E, to czytanie jest taką kontynuacją tych czytań, które zamieściłem, e, no już prawie tydzień temu w okazji Bożego Narodzenia, w takiej intencji przejścia przez zmianę, jakby radzenia sobie z pewnymi procesami, em, w ten sposób, żeby jakby z większą empatią, z większą, e, samoświadomością móc przejść przez ten okres. I teraz zobaczymy właśnie, jak będzie, e, wyglądała, e, m, wyglądały te energie w styczniu, jak one będą pracować, jakby, czyli jakby naturalne jakby przejście do kolejnego etapu. E, tak jak powiedziałem, dzisiaj mamy czytanie dla wag, karty są jak zwykle już potasowane i, e, układam właśnie mój rozkład, gdzie na początku mamy trzy karty teraźniejszości albo, e, świadomości, potem przeszłość, poziom przeszłości i na końcu poziom ego albo poziom przyszłości. E, przesuniemy te karty trochę wyżej, żeby je można wszystkie złapać. Okej. Już w tle widzę, że pojawia się paź kielichów na spodzie talii. Hmm? Czyli to jest ta energia, która wpływa na nas od zewnątrz. Em, I gdzieś tam będzie potem, em, przewijała się jako kontekst, e, przy poszczególnych kartach. Przez jej pryzmat też na to będziemy patrzeć, na to czytanie. E, Paź kielichów, czyli mm, gotowość do wejścia w nowe, otwartość na nowe doświadczenie emocjonalne. Mm, to jest taka bardzo pozytywna, bardzo ciepła aura, e, kogoś lojalnego, kogoś ufnego i, i, i nastawionego na relacje, e, z innymi ludźmi. Em, dlatego, że sprawia mu to przyjemność po prostu, dlatego, że chce być częścią świata. Wasza obecna sytuacja, zobaczmy jak to wygląda. Dziewiątka ech, monet. Bardzo często mi ta karta ostatnio wraca i, i zawsze ona mi mówi teraz to samo, czyli o takiej obfitości, o szczęściu, o dobrobycie, e, ale który jest określony pewnymi ramami. E, nie, nie jest jakby, mm, nie, nie jest takim, taką radością czy takim szczęściem, które się absolutnie rozlewa i nie ma granic, tylko właśnie on, e, występuje pod pewnymi warunkami.
Na tym, na tej karcie właśnie widać to poprzez to ogrodzenie z piór, które jakby chronią ten środek karty, na którym widzimy zasoby, tak? Monety. Jakby one dla każdego mogą oznaczać mniej więcej coś innego, ale chodzi o to, co mamy, czego, co lubimy korzystać, z czego cieszymy się, że możemy, też lubimy to mieć. Um, zobaczmy dobrze, jak wy siebie widzicie w tej sytuacji, tej takiej obfitości, ale ja bym powiedział trochę obfitości warunkowej, pewną uważnością, tak? E, siódemka kielichów. Mhm. Um, tak jakbyście mm, nie czuli się dosyć jakby tak do końca idealnie i komfortowo um, w tym, w tym miejscu, w którym jesteście, tak? W tej krainie szczęścia. Tak jakbyście dostrzegali je, co macie. To nie jest tak, że wy nie widzicie, czego nie macie. Widzicie to. Um, może macie jakby problem raczej z taką inwentaryzacją, zdecydowaniem się, co, co, co w związku z tym teraz robić, skoro jestem na takiej pozycji, która w pewnym stopniu może być uznawana nawet za uprzywilejowaną, za lepszą, za bardziej wygodną. Um, ale bez względu na to, tak, trzeba ciągle podejmować decyzje. Mamy też świadomość, że nic nie jest stałe i wszystko płynie, chcemy się zabezpieczyć, ale chcemy też umieć z tego korzystać. Ta karta, myślę, że pokazuje, że gdzieś balansujecie między taką próbą e, chwytania dnia, korzystania z tego, co macie w pozytywnym aspekcie i trochę z taką troską, jak się, jak w ogóle tym zagospodarować, tym wszystkim. Co wybrać, czego nie wybrać, jak nie popaść w, też w taką nadmierne marzycielstwo może, tak jakbyście chcieli być, nie wiem czy na siłę, to nie jest dobre słowo, nie na siłę, ale jakbyście starali się zachować rozsądek w tym wszystkim. Zobaczmy, jak widzą was inni. Jako kogoś, kto umie ten rozsądek e, utrzymać. Zobaczcie, mamy, tutaj mamy pazia kielichów, a tu mamy ten o wiele wyższy poziom regulacji i zajmowania się swoimi emocjami, ale może też nie tylko swoimi, czyli króla kielichów. Hmm, powiedziałbym, że inni raczej widzą was trochę w tej takiej optymistycznej wersji, jako kogoś, kto przeżywa swoją pełnię, kto umie zachować też jakby odpowiednią regulację emocji. Ja myślę, że tutaj chodzi o kogoś, kto nie popada w taką naiwność, w taką naiwną zabawowość, chęć bawienia się za wszelką cenę, tylko właśnie widać ten, ten zdrowy rozsądek, tak jakbyście widzieli, że za tym, co teraz mam, za tym, z czego mogę korzystać i co w sumie napawa mnie szczęściem i optymizmem, Kryją się jakieś inne konsekwencje różnej natury, także emocjonalnej. I ja to widzę, i ja to czuję, biorę tą odpowiedzialność i inni właśnie widzą w tobie te, to, widzą w was to, że tą odpowiedzialność bierzecie, że macie w sobie ten, ten potencjał, te zasoby, aby z tego skorzystać. Zobaczmy, co się pojawiło w przeszłości. W bezpośredniej mamy rycerza monet. Mhm. Czyli ta obowiązkowość, czyli ta obfitość nie wzięła się znikąd, ona wzięła się z pewnej obowiązkowości, z zajmowania się codziennymi kwestiami. One są bardzo uporczywe oczywiście i nawet jeśli małe, to potrafią przeszkadzać. Ale ja, żeby właśnie mieć tą obfitość, żeby mieć ten spokój i to szczęście, tą równowagę, trzeba się nimi wszystkimi po kolei zająć, trzeba umieć je zaplanować. I widzę, że tutaj ta praca została wykonana albo taki ruch w tym kierunku, żeby zacząć te rzeczy realizować, też został wykonany. Rycerz monet oczywiście, on mówi też o takiej aktywności niepospiesznej. Nie, to nie jest taka impulsywna energia. To nie jest ktoś, kto działa um, pod wpływem chwili, pod wpływem ekscytacji, tylko ktoś, kto potrafi określić swój cel i powoli go realizować. Właśnie dosyć takie dojrzałe, bym powiedział, podejście. Zobaczcie, jak fajnie pokazać, widzieć, że tutaj się powtarzają monety i emocje, tak jakbyście mieli bardzo dużą, dużą łączność między tymi dwoma aspektami, czyli tym aspektem ziemskim, materialnym, codziennym, tymi kwestiami, które trzeba zrobić, którymi warto się zająć, tym, co mamy, a tym poziomem emocjonalnym, czyli to, co czujecie. Tak jakbyście naprawdę e, doskonale na poziomie emocjonalnym, na poziomie uczuć czuli to miejsce, w którym jesteście i, i czuli to, co macie, czuli to, gdzie jesteście. To, to jest ciekawe. E, ukryte pragnienia albo autentyczne potrzeby i mamy asa mieczy, tak? Czyli as zwycięstwa, taki as glory, ale em, też em, takiej jednoznacznego zwycięstwa. Tak to tutaj widzę. Myślę, że ja trochę to widzę jako, może nie jako autentyczną potrzebę, tylko bardziej właśnie jako ukryte pragnienie. Chęć takiego zatriumfowania w, w taką szyb, taką szybką energią. Tak? Wy macie doświadczenie w wypracowywaniu sobie krok po kroku pozycji. I wiadomo, że jeśli to macie i macie tą umiejętność i, i macie ten potencjał, to w naturalny sposób on dla was może nie być aż tak atrakcyjny, może wam się takim nie wydawać, e, jak jest w rzeczywistości i wtedy pojawiają się te marzenia o, mm, o pewnych prostszych rozwiązaniach. As mieczy o tym mówi, o takim szybkim cięciu, który tworzy mm, przestrzeń, w której to my zwyciężamy, w której to my jesteśmy na górze i dostajemy to, czego chcemy. Oczywiście w takiej mm, aurze glorii, a, a chwały, no i też takiej agresywnej, e, ekspansywnej, może nie agresywnej, ale takiej ekspansywno, a takiej ekspansywności, e, zajmowania swojego miejsca z wigorem. To może być naturalna potrzeba, ponieważ też um, zobaczcie, że to daje też tak, taka energia też daje poczucie bezpieczeństwa, daje poczucie takiej mocy bardziej może naturalnej, mniej wypracowanej, bardziej instynktownej, coś, po co będzie można szybciej i łatwiej sięgnąć w nagłej sytuacji, w nagłym wypadku. Um, Zobaczmy teraz, jak wygląda wyzwanie, bo jestem ciekawy, jak to, dokąd to wszystko zaprowadzi. Mamy dziesiątkę mieczy. Mhm. Powiedziałbym, że, że te miecze tutaj rzeczywiście one są, to wasze marzenie może być waszym wyzwaniem, może być kłopotem, e, ponieważ e, zwyczajnie może być tak, że nie udźwigniecie tego, tej energii, która, em, umówmy się, też wymaga sporo szczęścia. Jeśli wy jesteście mistrzami planowania i takiego tworzenia sobie e, przestrzeni wokół siebie, nad którym panujecie, mm, to, em, to być może nie macie takiej umiejętności, wiecie, takiej em, szybkiej reakcji, szybkiej kontreakcji e, i właściwej decyzji. Może jest tak, wiecie, kiedy się podejmuje taką, taką energetykę, to trzeba umieć trochę, nawet nie trochę, ale właśnie bardzo trzeba umieć mm, po prostu działać. Wiecie, bez zastanowienia się, bez planowania, bez analizowania. E, trzeba też mieć w sobie taką zgodę, że pewne emocje się będą dziać gwałtownie i, i, i nie będziemy mieli nad, ni- nad nimi takiej kontroli, jak mamy w przypadku tutaj właśnie dworu em, kielichów. I to może oczywiście nas e, zaatakować. Tak, nagle, nagle te, te szybkie aktywności, na które się zdecydujemy, one nas mogą, wiecie, przytłoczyć, tak? Jak tutaj na tej karcie, bo nagle zaczniemy, bo, bo, bo będziecie mieli naturalny odruch, żeby to sprawdzić, żeby to zanalizować, żeby się nad tym zastanowić i to was po prostu będzie ciągnąć i ciągnąć w dół, ponieważ nie czuję tutaj w tym czytaniu, że rzeczywiście jesteście na takim poziomie, na takiej poziomie takiej szybkiej energii, że może bezpiecznie będzie zostać jeszcze W tej takiej um, częstotliwości, w której wy się czujecie komfortowo. Może, nie, może to nie jest czas na przekraczanie barier i, i wychodzenie ze strefy komfortu po prostu. E, zwłaszcza jeśli to, to, to tutaj, gdzie jesteście, wam, wam służy w jakiś sposób. Trzeba podchodzić do rzeczywistości mm, też w taki sposób, w jaki umiemy do niej podchodzić. Um, to na pewno będzie cenne, bo jeśli będziemy szarżować, no to możemy przegrać, tak? To tym wyzwaniem tutaj jest ta przegrana bitwa. Um, zobaczmy, jaka jest, jakie jest rozwiązanie na to, to znaczy um, rada. Rada, rada jest cesarzowa, no to tak jak, tak jak powiedziałem i tak to, to czuję tutaj właśnie, że to widać, że e, właśnie nie, może niekoniecznie się konfrontujcie, może idźcie w tą krainę dobrobytu, e, może zarządzajcie i sobą, e, i swoimi działaniami, bo, bo tutaj tak trochę czuję taką chęć pewnej ekspansji. Jak ja mówię, że jak ja mówię ekspansja, to mam na myśli właśnie um, zwiększenie aktywności, zintensyfikowanie aktywności, wejście na obszary, które do tej pory, e, którymi się nie zajmowaliście, ale bo gdzie nie mieliście sukcesów, e, chęć też takiego uatrakcyjnienia sobie życia. A cesarzowa mówi, okej, możemy to zrobić, ale po swojemu, w taki naturalny, harmonijny sposób, mnożąc, mnożąc to dobro, które mamy, mnożąc tą obfitość, dzieląc się z innymi i właśnie skupiając się na tym, co mam i co potrafię, a nie na tym, czego nie mam i czego chcę. To jest takie panowanie pełne równowagi i pełne spokoju. I to może być rada. Tak jakby właśnie, tak jakby, tak jak byłaby ta część w was, nie? Która by się chciała sprawdzić i spróbować. Mamy takie, takie tendencje. To jest trochę autodestrukcyjne, że żeby zrezygnować z tego, co wychodzi nam i pójść gdzieś zupełnie indziej. A ta karta mówi, zobacz tu, gdzie jesteś, tak? I, i spójrz, spójrz, postaraj się po prostu cieszyć tym, co masz. Może nie ma sensu aż tak główkować, aż tak analizować, tak. Um, może, um, może też nie ma sensu tak bardzo kon- próbować kontrolować wszystkiego. Może się tego nie da, bo ta chęć e, zwycięstwa, ona też może płynąć z chęci nadmiernej kontroli. I tak rzeczywiście, e, i tak tutaj faktycznie tak to trochę wygląda, nie?
Mm. Zobaczmy, jaki jest pierwszy krok. Działanie, na które możemy albo powinniśmy zwrócić uwagę w pierwszej kolejności. To jest zawsze ważna karta. I znowu mamy powrót do dworu monet. Na poziomie asa monet tym razem. Tak, tak jakby e, trochę w kontrze do tego asa mieczy, którego tutaj mamy. On jest bardzo spokojny, bardzo zrównoważony. Zobaczcie, że jest zaprezentowany właśnie e, jako to, to koło, nie? Tutaj mamy ten przecięty pień, który tworzy ten, e, to koło, które no, kojarzy nam się z taką pełnią i z takim spokojem, z takim zamknięciem. E, I, i to tutaj jest pokazywane jako pierwszy krok. Mhm. Zobacz, co masz, e, przyjrzyj się swoim umiejętnościom, swoim zasobom, tak samo i zewnętrznym, jak i wewnętrznym, materialnym i duchowym. Poszukaj tam inspiracji. Poszukaj inspiracji w tej obfitości. Nie traktuj jej jako zagrożenia. Nie traktuj jej jako czegoś, co musisz za wszelką cenę utrzymać, co jest dla ciebie trudne, bo, na, bo, bo boisz się, że to stracisz na przykład. Może już tracisz, już gdzieś, gdzieś się to pojawia. Ją pierwsze, pierwsze zalążki tego, więc um, nie przywiązuj się tak bardzo do tego. Zobacz, co z tego masz, co z, te, co z tego, co masz, może być ziarnem, pod, e, może pod nowe drzewo. Tak? Może właśnie pod to nowe drzewo, które ma wyrosnąć e, i, i cieszyć się po prostu życiem, tak? Tym nowym życiem, które powstanie. Z asa monet. To jest bardzo spokojne czytanie, muszę wam powiedzieć, w porównaniu do innych znaków. Nie, nie, nie mówię, że jest łatwe, no bo każde czytanie jest łatwe dla każdego i trudne dla każdego, no bo jest jego indywidualnym doświadczeniem, ale, ale myślę, że tutaj jeśli faktycznie nie, nie skręcicie za bardzo w tą przestrzeń takiego analizowania i, i tego takiego, takiej pułapki, wiecie, racjonalnego, takiego pseudoracjonalnego myślenia, które podpowiada, że jeśli chcesz, to możesz, nic nie stanowi zagrożenia, nic nie stanowi, tylko ty sam wytwa- generujesz swoją ścieżkę. No nie, no wiele różnych rzeczy wpływa na nasze życie. My sami jesteśmy tylko jedną, jednym z tych, z tych sił i, i możemy, możemy mieć duży wpływ, ale nie zawsze, nie zawsze. I tutaj właśnie jeśli, yy, i myślę, że tutaj te wszystkie karty dookoła, one właśnie sugerują, żeby, żeby pamiętać o tym, że nie zawsze można być asem mieczy. Że czasami naprawdę lepiej być asem monet, nawet jeśli to zwycięstwo nie będzie tak spektakularne, nawet jeśli tutaj nie ma zwycięstwa, no bo w przeciwieństwie do asa mieczy, as monet nigdy nie mówi o zwycięstwie, on tylko mówi o potencjale, o, o potencjale zasobów, które posiadamy.
I, i to jest ten krok, w którym macie się zwrócić. Um, a nie, a nie krok e, ekscytacji i ekspansji takiej wybuchowej całkowicie. Dziękuję bardzo za, jakby za wysłuchanie. Mam nadzieję, że to było dla Was bardzo inspirujące i, i, i też pomoże Wam ułożyć ten, ten styczeń, który dla nikogo chyba nie będzie łatwym miesiącem. Mm, utrzymać się właśnie w tej równowadze i, i nie mm, wypaść, tak, z tej roli, w, której, w którą gracie i, i w którą chcecie grać tutaj też oczywiście. Um, jeśli macie ochotę, możecie zostawić lajka, możecie zasubskrybować kanał, zostawić komentarz. Zawsze to dla mnie jest mega, um, mega radość, jak przeczytam komentarze, zwłaszcza że są tak bardzo pozytywne, te, które dostaję, że mm, no to dla mnie, to dla mnie jest wielka radość. I do usłyszenia następnym razem. Dzięki wielkie. Cześć.